Ach, w końcu! Zasłużony urlop. Ech. No tak, hotelowe Wi-Fi. Jak zwykle wolno i przerywa. Nie. Zapomniałem kupić internet mobilny przed wyjazdem. Przecież bez internetu jak bez ręki. Albo nie wejdę na maila, nie sprawdzę mediów społecznościowych, nie skorzystam z nawigacji, albo włączę roaming i zapłacę za niego więcej niż za samą podróż. Przecież mogę szybko kupić kartę eSIM od XOXO WiFi. Słyszałeś o eSIM? To karta z internetem, ale wirtualna, więc nie musisz jej kupować w kiosku. Mamy przecież XXI wiek. Wystarczy minuta i szybki internet mam już na telefonie. Teraz mogę spokojnie zacząć zwiedzanie.